Mam dzisiaj pierwszy casting i się smaruję teraz kremem z filtrem. Wstałam, zrobiłam sobie śniadanko, zrobiłam jogę, zamówiłam kawkę kokosową, ogarnęłam się, wyprostowałam włosy i zaraz muszę wychodzić. Mamy drivera, który nas wozi na te castingi. Zobaczymy, jak to tu wszystko wygląda. Nie mam jeszcze kompozytów. Powiedzieli, że mamy zrobić make-up, więc zrobiłam. W Szanghaju te castingi wyglądały tak, że po prostu modelki stały w linii z kompozytkami, oni sobie wybierali, kogo chcieli. Może nas przebiorą. Zobaczymy. Wróciłam po castingu, zamówiłam jedzenie, nudle i miało być to tofu, ale ja nie wiem, to jest z jakąś wodą. Zobaczymy. Mam dwa castingi. Okazuje się, że oni nam nie mówią. Mamy drivera i oni nam po prostu mówią, że o tej godzinie zbiórka na casting. Wchodzimy do takiego vana i może to być jeden casting, może to być pięć castingów tego dnia. My jeździliśmy chyba trzy cztery godziny, mnie nie było. A teraz zjem. Zjadłam dzisiaj tylko małe śniadanie i wypiłam kawę. Pachnie okej. Takie typowe chińskie nudle. Zobaczymy. Okej, nic jakiegoś takiego wow. Bardzo słone. I mają trochę jajka tutaj też w środku. Tofu nie. Agencja mi zamówiła taksówkę, jadę właśnie na casting gdzieś niedaleko. Mam dzisiaj mega śliczne to. I potem mam drugi i to już jest z innymi dziewczynami, ale nie wiem. I nie wiem, czy potem mam tylko jeden, czy potem mam więcej. That's what's up. W samochodach elektrycznych, jak się jeździ jako pasażer i on zwalnia, najgorzej jest w korku. Ja nie mam choroby lokomocyjnej, ale naprawdę bardzo często się robi niedobrze. Mam świeże paznokcie. Juicy lychee. Mm. W Tajlandii codziennie mango, tutaj chyba liczi. Woda kokosowa. Pamiętam ostatnio, jak byłam, też ją codziennie piłam. No pyszniutka. Ona jest tutaj lepsza niż w Polsce. Ja w Polsce piję taką w puszkach i tamta ma trochę za dużo cukru. Te są takie idealne. Okazało się, że mamy chyba trzy castingi.
Koniec! I bookerka mi powiedziała, że mnie polubili i wysłali gdzieś już mój comp card, także mam nadzieję. Wracam do apartamentu, jestem głodna. Mam obiad zrobiony jeszcze z wczoraj, także nie muszę gotować. And yo.
你喜欢辣的。
Kasza gryczana z chickenem, dwa jajka sadzone i z warzywami. Tak, bo jedna Białorusinka zostawiła, jak ją odsyłali. To jest realna rzecz, jak nie pracujesz, to ci odsyłają z domu. Jak ją odesłali kaszę gryczaną. One to jedzą codziennie na śniadanie. Tak. Mam dzisiaj aż pięć castingów, także zapowiada się cały dzień w modelkowym wanie. Zamówiłam sobie kawkę i nie mam żadnych takich snaków, żeby ze sobą wziąć, bo myślę, że będziemy z pięć sześć godzin w podróży dzisiaj. Wyjdę na dwór i kupię bananki. Dzisiaj wyjątkowo chyba nie jest aż tak gorąco, albo przynajmniej, bo przynajmniej nie czuję tego teraz. Może jestem za krótko na dworze, ale się nie pocę idąc. Niesamowite. Tutaj kupiłam od pana raz banany, mam nadzieję, że teraz też będą. A, to tylko warzywa. Nie ma bananów, ale kupiłam sobie taką bułeczkę z grzybami i z kapustą. I z warzywami, bo w sumie już jest pora lunchu. Ale są tu jeszcze takie rzeczy. Takie smażone. Bez sensu, nie ma bananów. Bułeczki są pyszne, jadłam je bardzo często w Szanghaju i one kosztują półtora juana, czyli na pół siedemdziesiąt pięć groszy około. Tutaj się wchodzi na skanowanie twarzy do nas. Ej, dobra, jest chłodno, znaczy chłodno. Ja mam dosyć, ja nic nie widziałam, ja jestem tutaj prawie od tygodnia, jest wtorek, przyleciałam w środę. Jest w końcu jakkolwiek troszkę chłodniej, także ja wychodzę. Idę zwiedzać Guangzhou. Yes. Pogoda jest niesamowita, znaczy to i tak jest bardzo gorąco, ale jest lepiej niż było. Dzieciaki grają na zewnątrz.
Szczerze, jak jest tak gorąco, że się nie da cały dzień wyjść z apartamentu, można trochę depresji dostać. Można. Ja bardzo narzekałam na pogodę w Polsce, że za zimno, ale za gorąco też niedobrze. To jest niesamowite, ile ludzi musi być na moim osiedlu. Na samym moim osiedlu jest dziesięć takich budynków. W każdym budynku jest trzydzieści dziewięć pięter. Na tych piętrach są chyba cztery albo pięć mieszkań. Dziesiątki tysięcy osób na samym moim osiedlu. Niesamowite. I ja. To jest klinika do czyszczenia uszu. No way. O, pan ma coś do spróbowania? Okej, nie mówi pan. Niedobra. Chociaż takie imbirowe. Zaczepił mnie jakiś nastolatek, albo nie wiem, ile on miał lat. I drugi mnie nagrywał ewidentnie na chińskiego TikToka albo na Instagrama. To jakiś content chyba, że foreigner in town. Ale szczególnie jak tak nagrywam, to się patrzą. Nie umiałam zapłacić za bilet, weszłam do autobusu, bo stwierdziłam, że chcę coś nowego, chcę pojechać autobusem.
使 用电子 设备时，请勿外 放声音，谢谢。下一站是南大路口。
I nie umiałam zapłacić za bilet i stałam i pan powiedział, że okej, nie muszę. Chyba widział, że sobie nie radzę i powiedział, że... Ja powiedziałam, że dzisiaj jest chłodno.
文明礼 让是中华民族的传统美德，请为有需要 的 乘客 让座。
<laughs> Dalej się ze mnie leje pot. Właśnie pomogłam jakimś Rosjanom dostać się do hotelu. Trochę nie wierzę, że ja jestem już tą ogarniającą osobą, która pomaga innym w Chinach. Odwołuję to, że oni nie zwracają na mnie uwagi, patrzą się. Nic nie mówią raczej, ale się patrzą. Jestem w centrum. Jest sporo rzeczy. W Szanghaju to był taki Yuyuan Garden tam obok. Nie wiem, co to jest, bo za szkłem są jakieś napisy. I oni stają i to czytają, no ale mi nikt nie przetłumaczy. Tłumacz mi powiedział, że to jest Cantonese Commercial Street. O, tu jeszcze coś jest. Aha, to chyba jak było. To jest Stare Miasto. Ja nawet nie wiedziałam.
About uh, ancient China of Uh, different uh, dynasty. Yeah. Look, do you look the, under the crosses? Yeah, under the uh, different level rules, uh, different dynasty.
Yes, yes. Ah. Aha, okej.
Ancient city wall,
A, okej.
city wall. Uh, yeah, the, around the uh, uh, building, uh, those yeah.
Okej, okej. Pepco? What? Kupiłam sobie jakąś taką herbatkę z białą brzoskwinią, bo ja nie mogę laktozy, więc nie mogę wziąć mojej ulubionej. Thank you. Mamy toxic relationship z bałwankiem, bo ja go kocham, ale no nie mogę laktozy i to naprawdę no nie jest to kompatybilne. Ale to jest owocowe. Biała brzoskwinia. Dobra. A tutaj chyba dekoracje świąteczne jeszcze zostały. <laughs> Jak ostatnio z Nowego Roku. Niesamowite to jest, jak oni są aktywni. Jestem teraz w parku w centrum. Każdy tutaj gra w badmintona, albo biega, albo na rolkach, cokolwiek. Albo pani jakaś sztuki walki ćwiczy. Wracam do domu i są bananki, tych, których nie było rano. Także dobrze, bardzo dobrze.